Siema, siemanko! <laughs> Siema! Chcieliście więcej! 5000 łapek, 30 tysięcy wyświetleń. Fajnie, bardzo się cieszę. Dzięki za milion komentarzy, że czwarta i piąta noc są dopiero straszne. Fajnie! Mam nadzieję, że będzie tak dużo łapek i tak dużo komentarzy, że zagramy w drugą część FNAFa, jak skończymy to, bo myślę, że na pewno uda się przeżyć. Hej, hej! Kontynuę! Czwarta noc, 12. Wybiła godzina 12, a my giniemy. <laughs> O, mój ulubiony pokój. I telefon! Witam serdecznie, panie Pchonegui. W ogóle uczyliście mnie w komentarzach, ja wam bardzo dziękuję, że to jest Klaki, to jest Bunny, to jest Freddy, a to, co mi się tutaj pojawiło, to był Golden Freddy. O, hello! No już zniknął królik? Nie, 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 nie. Coś ta noc czwarta mi się mniej podoba, słuchajcie. Dobra, tutaj wychodzi już Foxy. Foxy mówiliście, to dobrze mówiłem. Ej, naprawdę jest chill, dobra. Damy radę, przejdziemy tą grę. Przejdziemy tą grę. Mówiliście, że nowy Eleven się tworzy. Pozdrawiam cię, Eleven. <laughs> Pozdrów cię, Eleven. No, no. A, dobra, co się dzieje? Dzięki za ten młyn, panie Freddy. Mówiliście, że to rzadko się pojawia Golden Freddy. Ja nie wiedziałem. Ja żem nie wiedział. Bonnie, Bonnie, nie Bunny, Bonnie, nie wiem już sam, nie pamiętam. Mówiliście mi, ja jestem burakiem, nie pamiętam, widzicie. Muszę pamiętać, że ten Foxy biegnie. Muszę pamiętać, że Foxy biegnie. To będzie najcięższe, żeby zrobić ten quick time event z Foxym. Więc się odwrócę w tą stronę, spojrzę. Nie, on jeszcze nie wyszedł, jeszcze nie wyszedł. Jak będę słyszał kroki, w ogóle mam grę tak głośno. Ja wam ostatnio już ściszyłem wam ostatnio grę. Ale no, gra jest w cholerę głośna i jak tylko jeden jumpscare wyskakuje. Dobra, już. Czekajcie, on biegnie już? Biegnie. Dobra, nawalaj w te drzwi. O, jak ja nienawidzę, jak on tak biega. Tutaj chill, a tutaj? Króliś, króliś, dobra, króliś. Aaaa. Ile on będzie stał? Będzie stał pewnie godzinę. Jezu, całe ręce spocone. Uwaga! Dobra. Poszedł? Nie, no jak się nie boisz mojego klaskania rękami? No pójdź sobie, bo im prąd tracisz. Dobra, na 4A był. Na 4A był kurczak. Kurczak. Ja wolę mówić kurczak, no niestety, no. <laughs> Łatwiej zapamiętać. Klaki, klaki chyba to było. No pójdź sobie, no patrzcie, stoi dalej. No stoi już na 4A, 2B czysto, tutaj czysto. No idź sobie stąd. O, ten wychodzi znowu, no. No jak ja mam to przetrwać, skoro on tak długo stoi? No przecież on mi tyle prądu traci, że to jest powalone. No idź sobie! Ile możesz stać, ziomek? Nie możesz tak długo stać! Naprawdę nie możesz tak długo stać! Ja muszę dwie noce przetrwać, jeżeli mi przegrasz tą... Czemu znowu Freddy? Przecież Freddy nie może się pojawić <laughs> chyba. No jeszcze nie widziałem, żeby Freddy gdziekolwiek był. Oprócz tego Golden Freddy. No czemu on mi tak robi? No ale to jest zamknięte.
Ale chillea. Dobra, oboje zniknęli już. Nie ma. Ty, przejdziemy to. Przejdziemy to, widzowie. Skończę tą głupią grę, bo chcieliście po prostu, ej, dawaj, Puzonik się poboisz, haha. No tak, poboję, jak to jest chillea totalna. 38% to mnie najbardziej martwi, wiecie? Co się dzieje? O nie, Freddy tam jest! Freddy jest tutaj! Widzieliście? Freddy jest z tej strony. O tu. Czyli Freddy może zaatakować chyba. No ale no kurde. O! Czy akurat mi powiadomienie na telefon przyszło, ale się obsrałem. Ale nie, to było przerażające totalnie. W momencie jak się pojawił ten tutaj króliś, to mi powiadomienie na telefon przyszło, nie wyciszyłem telefonu. No to niezły youtuber poważny. No czemu ty cały... O, dobra, poszedł. A ten jeszcze dopiero wychodzi pomału, więc jest spokój, jest spokój. Jest trzecia w nocy w ogóle już. A, ta gra jest okropna, no. 20%, nie dam rady, nie dam rady, słuchajcie, mam za mało energii. A! Kurde, no co mogłem zrobić? Jezu, jak mi źle, jak mi jest źle. O! <laughs> O Boże! Jeszcze raz. <laughs> Co mogłem zrobić? No błagam, niech ktoś mi wytłumaczy, bo słyszałem tup, tup, tup. I ja nie wiem, czy to jest tup, tup, tup Foxy'ego, czy to jest tup, tup, tup Freddy'ego, no. <laughs> Ale się obsrałem. O! Dobra, jeszcze raz. No nie, teraz trzeba troszeczkę poczekać. Teraz trzeba troszeczkę poczekać, jak to będzie Phone Guy dzwonił tutaj. Dobra. Minęła minuta. Już się jakiś młyn dzieje. Ten już wychodzi. Tutaj będziemy mieli od razu kamerę na to, że jak on biegnie. Minutę, ej, minutę straciłem, w sensie czasu minuta minęła, a mi się nic nie stało się, więc jest dobrze. Nie biegnie, nie biegnie jeszcze. Trzeba pamiętać, że jak otwieram kamerę, muszę być po lewej stronie ekranu. Bo inaczej nie zdążę zamknąć. Muszę taki przeskok szybki zrobić. Z prawej nic nie ma, z lewej nic nie ma i uwaga, nie biegnie, dobra. Dobra, ten wychodzi. Tutaj korytarz włączcie mi. Nie ma. Nie ma. Nie ma, sprawdzamy? Nie biegnie. Dobra, ej, da się to zrobić, tylko nie wiem, jak Freddy'ego jeszcze uniknąć. Co się z nim dzieje? No wychodzi, wychodzi tam. Ha, dobra, try hard mode. Try hard totalny mode się włączył. Sprawdzam tu, sprawdzam tu. <clears throat> Pierwsza już jest, jest dobrze. Nie biegnie. Słyszę jakieś tłuczenie, jakieś śmieci. Ja nie wiem, czy ja powinienem <clears throat> aż taką uwagę do dźwięku przykładać, ale no mam głośno tą grę, więc już jak mam ją głośno, to chcę już słuchać. No i biegniesz jeszcze? Chłopie, ty z trzeci raz już powinieneś biegnąć.
No nie biegnie. Ale śmieci jakieś wywala ktoś, no to fajnie, że wywala śmieci. Dobra. <laughs> Ale się stresuję, nie. Po tej akcji z Freddym mam naprawdę złe myśli co do tej gry. Nie przejdziemy dzisiaj dwóch nocy. Oj, nie przejdziemy. Dzisiaj będzie czwarta noc, następnym razem będzie piąta, bo nie mam siły na tą grę. Nie mam siły. Myślałem, że to będzie taka chillera totalna, ale ten Freddy mi zniszczył po prostu światopogląd. No i biegniesz jeszcze? Naprawdę nie biegniesz? Co jest? On wychodzi? Wychodzi. Ale co się dzieje? Ale to jest trochę źle robię, bo się skupiam na jednej kamerze i nie wiem, gdzie jest ten. Nie wiem, gdzie jest Freddy. A Freddy jest dużym zagrożeniem dla mnie. O którejś muszą zaatakować oni. Biegnie? Dobra. Już. Mogę. Dobra. Dobra. No. Czy teraz nie będzie biegł kurczak na mnie? Znaczy Foxy? Nie, nie biegnie na mnie Foxy. Banego nie ma, dobra. Ten stoi dalej. Trzecia w nocy, trzecia w nocy! Nie wiem, czy mam jakąkolwiek szansę zareagować na Freddy'ego. Dobra, poszli? O nie, one się bagują. Czemu one się tak bagują okropnie? Tak strasznie po prostu. Nie biegnie. Dobra, nie biegnie mi tu. O kurde, patrzcie, jak szybko był kurczak. Z powrotem. A, słyszałem biegnięcie. No, ten poszedł. Biegnie? Nie, nie biegnie jeszcze. Tutaj, tutaj. Trzecia w nocy. Jest dobrze. Czwarta. I teraz Freddy chyba. Dobra. Ogarnięte, ogarnięte. Ale on tak szybko zniknął? Spokój. Jest. Chyba za długo. Nie, dobra. Okej, a tu? Nie ma, dobra. Poszedł. Dobra. Dobra. Dobra, okej. Nie ma. Nie ma. Jest. Poszedł? Poszedł. Dobra. Piąta! Piąta! Biegnie? Nie biegnie.
Nie ma. Nie ma. Biegnie? Nie biegnie. O cholercia. Przeszedł ktoś. Dobra, jest. Tutaj luz? Biegnie? Nie biegnie. Poszedł? Nie, nie poszedł. O, o. 3% energii! Poszedł, dobra. I teraz ostatnia szansa. Biegnie? Nie biegnie. Sprawdzam, nie ma. Sprawdzam, nie ma. Dobra, chwilę poczekam. Biegnie? Nie biegnie? Dobra. Sprawdzam, nie ma. Sprawdzam, nie ma. Dobra, nie ma już szans. 1% energii. Zaraz wysiądzie mi prąd. 0%. Co się dzieje? No była już prawie szósta, proszę wygraj to, proszę wygraj to! Czy co, będzie jumpscare, czy nie? Co się dzieje, jak prąd wysiada? Co się dzieje, jak prąd wysiada? Czy czas leci, czy czas nie leci? Ja się mogę obracać. Nie, no proszę, skończ się czasie, proszę, no szósta już była! Była już szósta, nie, jeżeli będę miał jumpscare, się wkurzę, naprawdę. Piąta... Jest! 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 Woohoo!